Zapraszam serdecznie na wydarzenie, które odbędzie się już dwunastego czerwca na terenie tego oto Orlika. Będzie to wydarzenie charytatywne dla mojej narzeczonej Martyny Dziadura. Martyna jest podopieczną Fundacji Słoneczko, która będzie zbierała pieniądze podczas tego wydarzenia. Koszt miesięcznej rehabilitacji wychodzi około sześciu do siedmiu tysięcy złotych plus koszty mieszkania w Krakowie, wynajęcia pokoju i utrzymania się tam. Gdyby nie tego typu imprezy, nie byłoby możliwości tak profesjonalnej rehabilitacji na tak wysokim poziomie. Zapewne wielu z Was kojarzy tą ścianę, która jest za mną. Jest to ściana na Orliku. Podczas trwania imprezy zostanie ona na nowo pomalowana. Powstanie nowe dzieło. Także dwunastego czerwca, równolegle z naszą imprezą Aktywnie dla Martyny, biegacze z Biegomanii Lubaczów organizują swój bieg na pięć kilometrów zwany Pierwszą Lubaczowską Piątką. Będzie turniej piłkarski organizowany przez Futbol Akademii Lubaczów, a także turniej piłki nożnej plus trzydzieści pięć Traper, organizowany przez Trapera Lubaczów. Nie zapominamy także o innych. W czasie trwania imprezy będziesz mógł się zapisać do bazy dawców szpiku Fundacji D K M S. Jeżeli jeszcze nie jesteś w tej bazie, zapisz się. To naprawdę nic nie kosztuje.